Dzień dobry, witam Państwa na posiedzeniu Senackiej Komisji Zdrowia. Dzisiaj w porządku obrad mamy jedna, jeden punkt o zmianie y, ustawy Prawo farmaceutyczne, druk trzysta czterdzieści osiem. Witam wszystkie osoby, które są tutaj na komisji, panię senator, pana ministra z pracownikami oraz biuro legislacyjne. Bardzo proszę, panie ministrze, o przedstawienie, jaki jest sens tej nowelizacji. Proszę bardzo.
Dziękuję bardzo. Pani Przewodnicząca, Szanowni Państwo. Projekt ustawy o zmianie ustawy Prawo farmaceutyczne ma na celu usunięcie problematycznego i trudnego w praktycznej realizacji obowiązku przekazywania przez podmiot odpowiedzialny do zintegrowanego systemu monitorowania obrotu produktami leczniczymi, czyli tak zwany Z S M O P L, informacji o planowanym miejscu dostawy produktów leczniczych przeznaczonych do zbycia na terytorium Rzeczypospolitej Polskiej. W aktualnym stanie prawnym podmioty odpowiedzialne są zobowiązane raportować do tegoż zintegrowanego systemu między innymi planowane miejsce dostaw produktów leczniczych. Praktyka obrotu pokazuje, że podmioty te nie są w stanie przewidzieć konkretnej hurtowni, w której dojdzie do realizacji sprzedaży w przyszłości, w perspektywie kilku miesięcy. W chwili obecnej w Polsce funkcjonuje ponad czterysta hurtowni farmaceutycznych, do których możliwe jest zrealizowanie dostawy przez podmiot odpowiedzialny, często nie mający na etapie planowania wiedzy, która z nich będzie faktycznym miejscem danej dostawy. Jednocześnie zakres raportowania pozostałych informacji przez podmioty odpowiedzialne, jak i obowiązek raportowania przez hurtownie farmaceutyczne i apteki ogólnodostępne pozwalają na należyte monitorowanie obrotu produktami leczniczymi, tak istotne dla zapewnienia dostępności leków. Nowe przepisy mają wejść w życie po czternastu dniach od ogłoszenia w Dzienniku Ustaw. Interwencja ta, ta interwencja legislacyjna w ten obszar jest działaniem zgodnym z oczekiwaniami strony społecznej wynikającymi z postulatu deregulacyjnego. Mogę powiedzieć, że Komisja Deregulacyjna przyjęła, opowiedziała się za przyjęciem tego projektu bez poprawek. Jest to rzeczywiście pewna nadmiarowa, nadmiarowy obowiązek, gdyż Ministerstwo Zdrowia i tak posiada informacje o tym, gdzie te leki trafiły, do której hurtowni. Natomiast rzeczywiście dostawca, planując coś z wyprzedzeniem kilku miesięcy, no może nie zrealizować tej, tej, tego obowiązku, nie, nieprawidłowo go zrealizować, gdyż no mogą się różne zmienić okoliczności, również dana hurtownia może zmienić zamówienie i wtedy no, pozostają jakby nieścisłości w tych dwóch systemach, które no, powodują pewne utrudnienia, a tak jak mówię, dla Ministerstwa Zdrowia zakres wiedzy, który jest potrzebny, jest wystarczający wobec tego, co otrzymujemy bezpośrednio z hurtowni. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Proszę panie mecenasie o opinię.
Dziękuję bardzo Pani Przewodnicząca, Wysoka Komisjo, Panie Ministrze, Szanowni Państwo. Biuro Legislacyjne nie zgłasza zastrzeżeń do przedmiotowej ustawy. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Otwieram dyskusję. Proszę bardzo, pani senator.
Dziękuję. Rzeczywiście ta ustawa doregulująca te zasady jest z pewnością bardzo potrzebna. Ja mam tylko takie pytanie. Według aktualnego stanu prawnego, na ile przed planowaną dostawą był obowiązek wskazania miejsca dostawy?
To nie było tak uściślone dokładnie. Po prostu plan był, no powiedzmy, roczny, to znaczy plan ustalany na rok został przekazywany nam, no chyba że hurtownia w trakcie roku, znaczy nie hurtownia, tylko dostawca, no w trakcie roku no, planował jakąś zmianę, wtedy też od razu nas powiadamiał, że no, planuje za parę miesięcy czy za parę tygodni dostarczyć gdzieś dane leki, więc nie ma takiego wymogu określonego dokładnego.
Dziękuję bardzo. Czy ktoś jeszcze z państwa? W takim razie głosujemy. Kto jest za przyjęciem tej zmiany? Dziękuję bardzo. Przyjęty projekt. Sprawozdawcą w dalszym ciągu pozostaję ja, jeżeli koleżanki się zgodzą. Dziękuję bardzo. Zamykam posiedzenie.